Witajcie, tu Piotr z Lasota cztery razy cztery kropka p l. No dzisiaj taki bardzo ładny patrolek i zabudowa na zamówienie indywidualne klienta. Od lewej strony duża szuflada z przegrodami. Nad szufladą miejsce na stolik turystyczny z Decathlonu. Prawa szuflada to nasza multiszuflada. Metr wysuwu, miejsce na kuchenkę oraz przybory kuchenne i składniki do gotowania. Blacik bambusowy jeden, blacik bambusowy drugi. Natomiast pod spodem dodatkowy blat z rozkładanym zlewozmywakiem. Tutaj mamy kran, więc można sobie korzystać. Prezentuję kuchnia w pełnej okazałości. Tą szufladką możemy sobie zjechać. Mamy trochę bardziej kompaktowo lub całkowicie zamknąć. Korzystać no, z ładnych, dużych blatów. Klient zażyczył sobie lodówkę na szufladzie oraz taką dostawkę odkręcaną, która mogłaby pomieścić dwie walizki i cztery takie typowe skrzynki z Castoramy. Po odkręceniu tego, tej nadstawki mamy tam z przodu jeszcze na połowie siedzenie, spanie dla jednej osoby, więc na jakieś męskie wypady, eskapady można jechać samym autem, bez namiotu i spać wewnątrz. Jeśli chodzi o dodatkowe wyposażenie, tutaj w tym wozie wyprawowe to zainstalowaliśmy Webasto w boczku, standardowe, fajne miejsce w patrolu. W momencie, gdy śpimy wewnątrz auta, to grzejemy się z tego wylotu, natomiast jeżeli chcemy wyprowadzić rurę do namiotu z ciepłym powietrzem, to wymieniamy te wyloty na, na łącznik i grzejemy namiot.
Jeśli chodzi o prądy, to wszystko było. Musieliśmy tylko jakoś tutaj elegancko to ułożyć, zapewnić dostęp. Pod pokrywką jest przetwornica, ale żeby nie wyglądało to siermiężnie, to wyjścia z niej są wyprowadzone już tutaj na panel dla wygody korzystania. Tak to się prezentuje. Typowe zabudowy do Patrola w wersji z lodówką i bez. W podziale asymetrycznym, symetrycznym mamy w naszym sklepie internetowym, także zapraszam. Natomiast wszystkie inne pomysły indywidualne jak najbardziej proszę zgłaszać. Tak jak w tym przypadku zajmiemy się, zrobimy tak jak klient sobie tego życzy. Pozdrawiam i do następnego.